Michał Danilczuk był uważany za jednego z najbardziej znanych tancerzy w programie Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Nieoficjalne źródła z jednego z portali podają, że celebryta opuści program, aby przyjąć inną ofertę zawodową. Danilczuk zyskał rozgłos dzięki uczestnictwu w trzynastej edycji Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, gdzie wraz z Jackiem Jelonkiem utworzył pierwszy jednopłciowy duet w historii polskiej telewizji. W następnej serii tańczył z Julią Maffashion-Kuczyńską, a w ostatniej edycji jego partnerką była wokalistka Majka Jeżowska, z którą dotarł do półfinału. Poza występami w Polsacie, Danilczuk brał udział w broadwayowskich musicalach, takich jak Burn the Floor, Legally Blonde oraz Priscilla, Queen of the Desert. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wziął razem z bratem Pawłem udział w Ninja Warrior Polska. Nadchodzi szesnasta edycja Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, w której pierwszą ogłoszoną gwiazdą jest wokalistka Blanka. Według portalu Jastrząb Post, w najnowszej edycji programu Polsatu zabraknie Michała Danilczuka, który ma podjąć zupełnie nową rolę zawodową. Tancerz, cieszący się ogromną sympatią widzów, prawdopodobnie zostanie jurorem w nowej edycji programu T V N You Can Dance, po prostu tańcz. Informacja ta wywołała sporo zamieszania, ale na razie nie otrzymała oficjalnego potwierdzenia. Pojawiły się również spekulacje na temat prowadzącego i składu jury w You Can Dance. Prawdopodobnie nową edycję show poprowadzi Maciej Dowbor, a pozostałe miejsca w jury zajmą Marcin Hakiel oraz Mandaryna.